Siema. Z tej strony Darek, łowca szparek. I dzisiaj gramy Dariusem na topie pod full kryta. Zgadza się, dzisiaj gramy Dariuszem. Dariusz, dawno go nie było. Dosyć silny czempionik na topie na 1 na 1 pod full kryta. Może być ciekawie, może być ciekawie. Gram Orna, który gra Phase Rusha. Czyli ziomek będzie chciał ode mnie zdecydowanie uciekać. Zobaczymy, czy mu się to uda. Szczerze, ja mu... No, Dariusem najlepszym nie jestem, nie? To muszę sobie przyznać. Ja nie Darek, ja Krzysztof, więc może być ciężko, ale w sumie w Orna, no widziałem, że ludzie potrafią wygrać Ornem w Dariusa, więc zobaczymy. Kryt nie jest za silny, nie? Kryt nie jest jego najsilniejszym buildem, ale ja takiego pójdę. Takiego w tej grze pójdę. Plan jest taki, żeby nastakować później pasywę i z jednego W autoataku zone-shotować kogoś. Przy okazji gram nową runę Axiom Arcanis, żeby mieć ulta częściej, bo czemu by nie? Bo pasywa daje mnóstwo AD, nie? Więc mega combo. Dużo AD plus duże kryty. To wszystko idzie ze sobą idealnie, nie? Dobra, no jest Ornik. Ornik, popcornik. Orn dosyć... No, będzie mnie poke'ował, nie? Ja nie mam niestety second winda na ten matchup, ale to nic, nie ma problemu. On będzie chciał pewnie na razie i tak tylko farmić, więc dla niego to bez różnicy, mam wrażenie. Aczkolwiek powinno to mieć dla niego różnicę, bo gościu tutaj traci dużo HP. Dosyć słaby trade z jego strony, muszę mu przyznać. Nie wiem, czemu on tak podszedł, ale skoro chciał, no to okej, nie ma problemu. Wave się teraz zresetuje, będzie we mnie puszował się. Nie mam warda, postawiłem tutaj, a szkoda. Chciałem iść zwardować w enemy las, ale najwyraźniej będziemy żyć w niewiedzy, nie? Będziemy żyć w niewiedzy. Użyłem pota, ja swego nadal mam. No i tak będzie się sporo leczył, on gra Second Winda pewnie, tak jak mówię. Second Wind silny, silna runa na early. Pewnie już go z dobre 50 HP wyleczyła. Tak plus minus zgadując. Cała sztuczka teraz będzie polegać na tym, żeby nie umrzeć od ganka od przeciwnego dżunglera, nie? Cała sztuczka. Zobaczymy, czy mi się to uda. Czy jak użyję W i dobiję creepa, to mam... Dobra, chyba jestem na 0 many wtedy. Czyli 31? A no faktycznie, to zwraca 100% many. Nie byłem pewien, czy zwraca 100% many, czy nie, ale najwyraźniej zwraca. Głupi pomysł to był straszliwie od niego, żeby podejść. Nie mam pojęcia. Chyba że tu jest enemy jungler, ale nie wiem. Prawdopodobnie może być, skoro on tak dziwnie zagrał, że on chce wybejtować. Ja sobie użyję już pota, nie? Użyłem. A nie, na bocie jest. Kurna, co? To on się tak traduje ze mną, kiedy enemy jungler jest na bocie? Stary, to ty tracisz jeszcze kolejnego wave'a, nie? Nie wiem, czy o tym wiesz. Ja nie mam tepa niestety, ale... Kurna, nie mogę się tutaj cofnąć, ty. W sumie to może... Zapomniałem, że nie mam tepa, nie? Zapomniałem, że nie mam tepa, ale może go wybejtuję, kto wie. Zapraszam na wbite, kolego. Ja i tak będę się zaraz cofał prawdopodobnie. No dobra, głupi pomysł z twojej strony. Straciłeś dosyć sporo healtha, ale wydaje mi się, że możemy go zabić. Ja chciałem się tu cofnąć, ale widzę, że mam dżunglera w górnej części mapy, więc wydaje mi się, że zabijemy go.
Dobra, no życzę powodzenia, bo ja nie do końca mam jak go dogonić już teraz. Spinguję mu dwa razy, żeby mi pomógł przepuszować, bo to jest główna rzecz, od której od niego oczekuję, żeby dopuszować. Jednak nie udało się, bo enemy jungler tu był, który jest o wiele silniejszy. Chociaż! Kurna, close, nie? Close. Dawaj to. Chciałem przez chwilę teleportować, ale zapomniałem, że nie mam tepa. No dobra, no zabił chociaż Hwei. No niestety Kha'Zix okazał się silniejszy od mojej Gwen. Niefortunnie. Ja nie miałem ani many, ani HP, nie miałem też teleporta, więc ciężka to była rzecz do rozgryzienia. Wydaje mi się, że jakby wcześniej przyszła Gwen, zamiast robić krogi, to byśmy zabili na 100%, ale jakby no nie mogę się z czyjąś decyzją kłócić, nie? Skoro on taką podjął, to znaczy, że uważałem za poprawną. Kupiłem pierwszego Dirka, bo idę pierwszego kolektora. Ten ziomek jak pójdzie w armory, to będę miał dosyć słabo, tak szczerze. Ja będę ogólnie mega squishy w tym meczu i na ich team to nie jest najlepszy pomysł, ale -1 kanon. Tragedia, że zmisowałem tego kanona, ale no dobra. O, dobra, też zmisował kanona, więc jeden za jednego, nie? Oko za oko. Chciałem to dopuszować, ale no troszeczkę irytującym miejscu jest ten wave na ten moment. No i widzisz, on wygrał na mnie na luzie w sumie tego trade'a, jakby nie zrobił nic specjalnego, a wygrał. Także to nie jest tak, że to jest aż tak jednostronny matchup. Ja sobie pójdę zjeść też żelków kilka. Bardzo chciałem HP-ki sobie zregenerować i wracamy, nie? Wracamy. No teraz to on nie może się dashnąć, nie? On po prostu czeka z tym dashem do momentu, aż ja użyję swojego przyciągnięcia, nie? No bo jak użyję przyciągnięcia, to on już może robić sobie co chce, tak szczerze mówiąc. On pewnie jakby miał tu ulta, ja bym tutaj nie żył jak co. Ja bym tutaj nie żył od tego full tanka. No ja nie żyję. <laughs> Jak ja kocham full tanków, nie? Ale dobrze, dobrze, ja złożyłem damage, więc w sumie to on powinien mnie one-shotować, nie? Klasik tak zwany. Ale no w sensie tak zwany klasyk, że cię full tank zabija z 500 HP na spela, ale w sensie spodziewałem się tego, nie? No jakby idąc z takiego builda, ja będę bardzo squishy i ja nie będę wygrywał z Ornem, mimo że moja postać jest zabijaczem tanków, to ja nie będę z nim wygrywał przez mojego builda, ale taki matchup, no ja blind pickowałem, nie? Więc blind pickując niestety nie mam wyboru, nie? Jak blind pickujesz, to musisz się pogodzić z matchupem. Nie jest to oczywiście bardzo zły matchup, ale na pewno będzie irytujący, no bo no skoro ja już z nim przegrywam, no to ja z nim nigdy nie wygram. Chciałbym po prostu teraz chyba farmić, tak szczerze. Tylko może być ciężko bardzo. <clears throat> Może być bardzo ciężko. Nie żeby to zabrzmiało tak, że Darius przegrywa w Orna, bo wydaje mi się, że Darius w Orna jest dosyć silny, tylko no nie pod lethality, nie? Na początku. Raczej wolisz iść w Bruisera. Taka, to taki tego.
Trik. Ja poczekam, aż ten wave do mnie przyjdzie. Na luziku, nie ma co się śpieszyć. Nie ma co się śpieszyć. No ziomek jest silny, nie ma co udawać cwaniaka. Gościu jest silny. Wiadomo, jeśli on popełni duży błąd, no to ja mogę na tym skapitalizować na luzie. Tylko duży błąd to jest użycie wszystkich speli w nicość, nie? A no, gościu jest OTP-kiem Orna, więc nie zrobi tego. W ogóle też bardzo dużo OTP-ków jest. OTP-ki dosłownie mi się wydaje, że przejęły ten serwer w pizdu, zresztą jak każdy inny. Ale to po prostu chyba komfort jest większy, nie? Ja też zresztą jestem OTP-kiem, jakby nie patrzeć, gram Gragasem na mainie głównie, więc w wglądzie w same armory, nie? Sadek, tak zwane pograne. Nie jestem jakoś zdziwiony, no komfortowe jest to na pewno, nie? Ja pindolę te trady, nie? 700 obrażeń z QW mi zadał, full tank, ja nie mogę. 700? Obrzydliwe ilości. No ale no trudno, no muszę spodziewać się po prostu, znaczy prosić bardziej Gwen o ganka. Jak przyjdzie, fajnie, jak nie, no to trudno. Ja bym ją tutaj z chęcią zobaczył, taki jest mój statement osobisty. Przynajmniej jestem w klipach na równi, nie? Tyle dobrego. Pyk. W sumie to nie był dobry trade. Czy on mnie zabił? Nie, ale musiałem flashnąć. Szczerze, jakbym nie flashnął, chyba bym mnie zabił, nie? O, nie żyję, żegnaj świecie. No niestety, od ganka już nie mam counterplayu. Jeśli przyjdzie enemy midlaner, no to po prostu umrę. To trochę mnie jeszcze bardziej pogrąża w byciu do tyłu, ponieważ on... Kurde, na takim low play bierze, no ale I guess Gwen się pokazała na midzie. Jeszcze Kha'Zix był na górze. No to my bad, nie? My bad znowu gank. A szkoda, a szkoda, bo jakby ktoś był, to pewnie by umarł, nie? Ale już trudno, trudno. Teraz i tak będzie coraz gorzej prawdopodobnie. O, trzy różyczki, tapujemy, tapujemy, widzowie. No kurna, on jest tak tanki, że to jest już nie do ugrania w żaden sposób możliwy. Potrzebowałbym Gwen, tak? Zauważyłem, że dżunglerzy lubią gankować, jak im się powie, żeby gankowali. Więc zapraszam do zgankowania, koleżanko. Pff. Ja pindole, ile ja mu zadałem, dobra. Ty, on umrze? <laughs> What the hell? Dobra, ja go zabiłem! Fakt, że go tu zabiłem, jest dosyć crazy. On rzuci tutaj spelli trochę, więc to jest niewiarygodne, nie? Żartownisie tak zwani w enemy teamie, nie? Kurna, zabijasz ich tą Gwen. Obu, masz ich obu. Dawaj, szefie, kroisz, kroisz. Nice, jeden, dawaj drugiego, dawaj drugiego. To jest tylko Orn. Dawaj go, dobrze, dobrze. Śmiało, śmiało. Idziemy w merce w tej grze chyba, co? Chociaż merce brzmią słabo. Mają mega dużo, mega dużo AD damage'a też. Wydaje mi się, że na razie pójdę w to. No i zarąbiście, nie? W ogóle tego Kha'Zixa zabiłem na QR. Nic więcej.
Na samą QR-kę. To pokazuje, jak silny ja jestem w postacie, które nie mają 1000 armora. No bo ten ziomek to ma z 200 armora już, nie? A taki Kha'Zix, no, na QR-kę i kolektor go dobija. Idealne to było. To było idealne. Że ziomek na to zmarł, to sam się zdziwiłem. Co pewnie było po mnie słychać, nie? Ciężko się nie zdziwić, no kto by to się spodziewał? Nie wiem, czy ten Ornn schodzi, czy nie. Jakby przyjmę, że schodzi, dlatego przepuszuję. Okej, został. Ile ma armora? 200. 200? <laughs> My mamy dwóch magów w topside i mnie. I on poszedł full armory. Full. Ale no dobra. No dobra. Trzeba zaakceptować swój los i wytrzymać, nie? Presję. Wytrzymać natarcia. Jakby farmiąc pod turetem jestem jak najbardziej fine. No i ziomek to sobie może przyjąć dwa tower shoty taką sportowo, to nie ma znaczenia. Fajne jest to, że moje E daje mi sporo penów. Ty, w sumie ja E powinienem maksować. Czemu ja W dałem punkt W jeszcze jeden? Jak E mi daje 40% armor pena na max wymaksowaniu. What the hell? To mi daje tyle armor pena, jak tego nie maksuję? Powinienem to o wiele szybciej maksować. Dobra, pyk, mamy 30% już. To jest jak 30%, to jest jak Black Cleaver. Jak jakiś item na peny, wytyfy. Jesteś na wizji, koleżanko, także uwaga, także uwaga. Ja sobie chyba to po prostu przepuszuję, tak szczerze, no bo nie mam za bardzo co do roboty mieć. Gościu jest dosyć silny, nie chcę za bardzo z nim wchodzić w potyczki jeden na jeden. Raczej sobie odpuszczę takich przedsięwzięć. Oni się tam niby biją, ale ja mam w to wywalone grubo. Grubo wywalone w to mam. Dopóki on mnie nie trafia każdym spellem, no to jest okej, nie? Ale to muszę ładnie wytańczyć. Ja tu jestem na wizji, więc stąd ucieknę, bo dostanę Ornn ulta i umrę, więc goodbye. <laughs> Zapomniałem, że tam jest wizja, przecież on tam stawiał przed chwilą. I co? Pochilluję na chwilę. <gasps> Trzy róże, dobra, dobrze, on nie zauważył jako pierwszy. Godzina jakby to zobaczyła, by się na to rzuciła, nie? Bez kita. Trzeba było przejąć różyczki. Trzeba było różyczki przejąć. No ja się stąd ewakuuję, bo dostanę dive'a. Widziałem, jak Fizz tu schodzi, więc goodbye. Nie mam zamiaru umierać. Nie mam zamiaru umierać. Dobrze, że go zobaczyłem na tym wardzie, no bo no wiadomo, dostanę dive'a, nie? Top lane jest głównym celem ich. Oni nienawidzą po prostu takich jak ja. Jestem głównym celem przeciwników. Ja to respektuję naprawdę. Każdy kogoś nienawidzi. Ja na przykład nienawidzę czarnoksiężników. Nienawidzę ich czarnej magii. Nienawidzę wszystkiego z nimi związanego. Jeśli on tutaj nadal jest, to się zżyga. Fakt, że tu Fizz po pół minuty nadal tu stał ten Fizz, jest niesamowity dla mnie. Ale umiera zamiast za to. Jak bardzo on musi pawać nienawiścią do mnie. I ten Kha'Zix, i ten Fizz. Wydaje mi się, że chyba w poprzednim życiu zaszlachtowałem człowieku im matkę, ojca. Maczetą normalnie, nie? Jechałem po nich zdrowo. Ale to tylko przypuszczenia. To tylko czyste przypuszczenie i spekulacje. Skoro coś takiego się dzieje, no to coś musi w tym być. Bierzemy kurna to jeszcze w pizdu. Zaraz infinitkę mamy, więc na luzie. Idę prosto w mida, bo coś czuję, że tam będzie zaraz jadka, nie? I ja muszę na niej być. Ja bym nawet chciał na niej być. Nie wiem, czy on się spodziewa, ale Ornn jest dosyć silny. Tylko że on ma zero resista. Ten Ornn poszedł w dwa, trzy pełne itemy na armora. Powodzenia w graniu na Gwen i na Chweja, chłoptasiu. Powodzenia. Życzę miłego, miłego dnia. O kurna, ale będziemy tapować różyczek. Tapujemy tap.
Tam są... Jezu, ile róż! Patrz, ile róż, człowieku. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. No dobra, to on nie ma ulta. Pewnie by mnie zone-shotował, jakby trafił, ale nawet nie starał się tego trafić, więc spoko. Nie wiem, czy on nie chce iść w mida, więc ja tam raczej podejdę. Coś, że ten Fizz może mieć niecne plany co do mida. Kurna, ten Draven jest dosyć crazy. Faktycznie jest na midzie, ale czy ja mogę ich zabić w ogóle? Ja pindole, nie. Nie trafiłem. Gościu, czy ty nie przesadzasz lekutko? Pewnie jakbym go ultnął, bym go zabił, ale bałem się, że on mnie zabije. Znaczy jakby to był kryt, to bym mnie zabił, więc w sumie to <laughs> ciężko było przewidzieć, co tu się stanie. Jakby to był kryt, to bym nie żył w tym momencie. Wiem, że potrzebuję tego wave'a. Nie wiem, czy ja nie miałem Q, czy co? A zresztą, to nie jest mój mecz, nie jestem 1-6. Ale znowu szumarłem chyba z 5 razy od ganka. Czy mogę siebie obwiniać? No niezbyt. Akceptuję to. Akceptuję to stuprocentowo. Zaraz mam infinitkę, więc spoko loko. Za 20... Okej, już nawet. To może nawet pota nie będę musiał sprzedawać. Sigma. Dawajcie różyczki, dobrze, dobrze. Ja mam wpis AD w sumie. Dzięki tym różyczkom. Już 35 dodatkowego? Damn. Szkoda, że nie mam summonerów, bo Darius bez summonerów to jest, <laughs> no, bezużyteczne gówno w sumie. Przeciwko takiemu Dravenowi, bo ja do niego nie dobiegnę. Nie ma, chyba że dostanie CCK, ale no, wtedy to już każdy dobiegnie. No dobra, poszedłbym tak szczerze na bota sobie, ale nie wiem. Chciałbym też bardzo buty. W sumie mamy te ulepszone buty, a ja ich cały czas nie kupiłem, jaki jestem głupi. To one są tak dobre, a ja ich nie kupiłem. Ja PD. Swiftnessiaki ulepszone, oh my god. Ja muszę to kupić, ASAP Rocky. ASAP Rocky muszę to kupić. Dawaj różyczkę, dawaj warda, pyk, pyk. Ile one kosztują te... O wiele lepsze. 1450, brakuje mi 150 golda. Pokampię w tym krzaku, albo może i w tamtym, a może i w tym. Mogę tam podejść jakoś tak za wile, chociaż nie wiem, bo będzie mnie widać tak czy siak, mam wrażenie. Ale mogę podejść. Od boczku. O kurna, tak Wen to ich wysadziła, nie? Tak Wen ich wysadziła w pizdu. Respekt! Respekt dla króla hip-hopu. All me, panowie, all me, nie? Darius Div. Idziemy, kurna, jak po swoje, dawaj tego wina. Win and machen. Win and machen. Give me the win. Kurna, ulcik? Stary. My bierzemy tego inhiba, nie obchodzi mnie to. Dobra, żartowałem, nie? Wyjaśniamy czereśniaków 24/7, powodzenia. Chciałem wziąć tego inhiba, ale ja jestem Melkiem, on jest ręczem. Myślałem, że on weźmie, ale najwyraźniej nie. I może zostanę sobie to jeszcze chwilę. Low key, tak dla pohoverowania. O, czy on flashnął? Czy skąd on się tam wziął?
O kurna, ale gościu znikł. Dobra, no ty też nie żyjesz, kolego, raczej. Nawet niezbyt chcę ci pomagać, będę z tą szczery. Tylko że Gwen kończy grę. Więc tutaj można było poprzerywać recole. Szczerze mówiąc. Siema gościu, awczysz? Najwyraźniej. Ja idę w topa, nie ma co tutaj szukać. Jestem za wolny, żeby ich gonić. Nie mam butów jeszcze, nie? Żegnaj, mała, jesteś martwa. Jesteś martwa. Kurna, mój creep. Gdzie ten wave? Tak głęboko? What the hell? To nawet go nie dobiję. Nawet nie mogę iść na tego wave'a, ale smutne życie. To skąd ja mam wziąć pieniądze? Dobra, kurna, idę w mida, nie wiem, ja chodzę w tom i z powrotem. Robię jakieś zawijasy zagmatwane. Co on taki szybki jest? Wytyfy? Nie no kurna, nie wierzę w to. Jaki on jest szybki jeden z drugim. Ludzie są dla mnie za szybcy. Ja muszę kupić buty. Ten Draven to biega na 600. Dawaj kurna buty, dobra, mam 640. Mam 700 od razu, dobra. Na butach w końcu można chodzić. W końcu można iść do drużyny. Pajak zapindala mnie. Teraz się zaczyna gaming. Mówią do mnie gamer. Domino gamer. Ja pindolę, jaki wylew. Bum. Nie oszczędzam, nie? Nie widzę przeciwnego Fisha niestety, a chciałem go również zabić, zone-shotować wręcz. Ty, Fish. Siema, Fish. Dobra, umierasz, frajerze. A! Jednak nie. Ma 0 HP. Nie miałem jak go uderzyć, ale moja MFK kończy grę. Ty, on nawet nie defuje. W pizdu. Odpuścił se. Biorę dla was reda, chłopaki. Wszystko dla was. Everything for you. Kurna, defuj. Patrz na to. <laughs> Ale wyrwał, nie? Wyrwał bombę między zęby. Go też? Szukasz problemu? Nawet go nie zaautoatakowałem. Ten Draven dobry jest, o co chodzi? Nie wiem, on wyszedł 0-10 z linii, a on nawet źle nie gra. Nie wiem, o co chodzi. Ale no dobra, już kończ to, arbitrze, nie? Kończ to. Kończ to, panie arbitrze. Czy ona soluje właśnie Barona? Chcę to zobaczyć, szczerze? Chcę to zobaczyć, pokaż mi to. Gwen versus Baron. Użyła ulta nawet, ona ma wydupcone, nie? Ty, ale ja wstaję za 14 sekund, poczekaj na mnie, baby. Nie, nie dostanę Baron buffa, nie? Sadek. Ale no nic, zrobiła Barona, więc respekt, tak czy siak. Solo. Solo Baron w 20 minucie, w sumie bardziej w 28, więc troszeczkę więcej ma. Ty, on to robi. Myślałem przez chwilę, że ta <laughs> MF-ka mu sksuła. Ale nie, dobra, dawaj na tego mida. Kończymy tą grę. O. Oho. Low-key, ja jestem w stanie kogoś zone-shotować. Tak szczerze mówiąc. Tak bez czapy, ja PD. Mówię ci. Jestem w stanie kogoś zone-shotować. Tylko największy problem może być z podejściem do danej osoby. Chciałem też pasywę. Ile pasywa mi daje? 180 AD. Przecież ja na pasywie to mam z 500 AD. Jeszcze Conqueror da mi milion. <laughs> Nie wiem ile. Jak nie wiesz ile, to mówisz milion.
On mi właśnie dupnął za 600 z autoataku. Ty, ja umarłem prawie. Od samej ryby i autoataku Dravena. What the hell? Cofamy. Nieźle, nieźle mi przywalili. No ciężko mi w sumie tak przejść prosto, nie? Prosto w nich. Barona nie mam. Nie wiem, co ja w ogóle jeszcze robię na midzie. Asekuruję moją drużynę. Sigma. Czyli mam iść na bota, Gwen już tam i... O, przestraszyłem się Fisza. Lekutko się go przestraszyłem, on jest dosyć straszny. On ma dosyć dużo obrażeń. Ale przejdę na dolny inhibitor. Tutaj nikogo nie ma, więc ty... Turety wstały, teraz turety wstają, to jest ciekawostka. Zapomniałem o tym. Turety nexusowe się teraz respią, co jest fajną zmianą według mnie. Szczerze, fajna zmiana. Ja dostanę tutaj one-shota chyba. Dobra, uciekamy, uciekamy. Nie skrytowałem niestety z mojego W. Jakbym skrytował, bym go zabił. Ty, 5-0. Przegraliśmy ten mecz, pizdu. Nie da rady skończyć. Nie ma jak iść. Nie mamy jak przejść dalej. Nie ma jak z tej gry sprogresować. Nie ma jak tej gry dalej sprogresować. A bardzo bym chciał. No jednak win to win, nie? Mimo że nie poszło mi w tej grze, no to przydałoby się jednak wygrać. Ten Draven jest straszliwie silny. Zaryzykowałbym stwierdzeniem, że jest silniejszy od mojej MF-ki. Kolejny obiektyw to jest Mountain Soul za 1,5 minuty, więc powinniśmy w sumie na tym się skupić. Ja pójdę na bota. Ten Ornn ma 500 armora, stary. 500. <laughs> Ja pindole. Gościu, ty masz 500 armora? Skąd ty w ogóle tyle wytrzasnąłeś, nie? Jakby święty Mikołaj ci to dał? 500 i to z Randuinem? Jezu, Panie Boże, przecież ja mu biję po 20 zł ataku pewnie. Gościu ma 500 armora. Dobra, nieważne. Trzeba iść do przodu, nie? Strach ma wielkie oczy, a ja mam wielki topór. Stoję w tym krzaku i czekam na ofiarę. Po prostu na jakąś ofiarę losu muszę zaczekać. Tylko czy jakaś się tutaj pojawi? Uuu. Uuu. Ja pindolę na trzy autoataki. Dobra, muszę przyznać, że jestem bezużyteczny, ale powód jest oczywisty jak dla mnie. Ja nie mogę do nich podejść. Nie mogę do nich podejść. Zrobię teraz taką sztuczkę nazwaną fejkową presją, czyli idę w enemy bazę, udając, że robię backdoora, mimo że pewnie nie mogę. Ty kurna, ktoś tu teleportuje, nie? Dobra, dobra sztuczna presja, co? Dobra, dobra. Dobra na potęgę. My tu umrzemy, stary. Uciekaj lepiej. Ja to chciałem sam zrobić, ale skoro oni chcieli się przyłączyć do śmierci mojej, no to spoko. Co ja chciałem powiedzieć? Aha, że ten Draven to mnie zabija na trzy autoataki, zanim na niego popatrzę w ogóle. Zanim na niego popatrzę, to ja już nie żyję, więc no nie wiem, wydaje się po prostu useless ten Darek, bo no zanim ja podejdę do nich, to ja umrę. Problem, jestem zbyt squishy. Fizz może mnie zone-shotować, Kha'Zix, no Kha'Zix jest jedynym uselessem, nie? Może z nim wygram, ale do Dravena to ja na niego popatrzę i ja umieram, nie?
Niestety. Potrzebowałbym po prostu jakieś tabiki, armory, cokolwiek, bo naprawdę jest ciężko, jest ciężko podejść do kogokolwiek. A wygląda to, że przegramy ten mecz jeszcze, nie? Bo nie tylko ja mam te problemy. MFK też nie można nikogo nawet chuchnąć, no bo po prostu umrze. A przy okazji niech ta gra już się kończy, bo gardło już mi siada szyku na maksa, nie? Już gadać nie mogę. Już w dupie, czy ten mecz wygramy, czy nie, człowieku. Potrzebuję moje gardełko zachować, kochane, bo mi głos siada powoli. No mogę iść, nie, ale czy ja nie dostanę one shota? Może powinniśmy ich chase'ować, lowkey. Żegnaj. No tak jak mówię, no dostaję po prostu one shota, ale Gwen idzie na backdoora, więc trzeba zaufać w procesie. Dawaj, kurna, kończysz tą grę. Dawaj, baby, kończysz to! Kończ, dobrze, dobrze, nie? Takiego darmowego wina to jeszcze nie było, stary. Nigdy już nie zagram tym Dariusem, ale to nigdy!